W kolejnym poradniku na kanale My Home Lan. Dzisiaj pokażę Wam, jak zablokować dostęp do wybranych aplikacji z poziomu najtańszego routera z serii, czyli ER605 od TP-Linka bez kontrolera Omada. <clears throat> Logujemy się oczywiście na router. <clears throat> Wybaczcie. Przechodzimy do zakładki Preference, IP Group i tworzymy sobie w zakładce IP Address naszą sieć. Nazywamy ją w moim przypadku LAN, bo jest to pierwsza sieć. Wpisujemy w IP Address Mask adres naszej sieci, maskę podsieci, opis i nazwę. I klikamy sobie OK. Potem przechodzimy do IP Group, klikamy ADD, zaznaczamy sobie LAN z pozycji Address Name, wpisujemy sobie tutaj LAN, tutaj LAN. W Waszym przypadku może być to zupełnie inna nazwa. Moja jest to podstawowa grupa i pierwsza sieć, więc nazwałem ją po prostu LAN. Następna zakładka Firewall <clears throat> Application Control. Zakładka Application List. I tak jak w poprzednim wypadku wyszukujemy sobie aplikację. Mamy YouTube. To zablokujemy sobie na przykładzie YouTube'a i Facebooka. <clears throat> Rules, ADD. W waszym przypadku może być to zupełnie inna nazwa. Schedule to jest ten, wybaczcie mój angielski, to jest zakres czasu. Any to jest cały czas. Wybieramy sobie aplikację. Wpisujemy w wyszukiwarkę YouTube i sobie wybieramy którąś z pozycji. Ja w moim przypadku zaznaczę sobie wszystkie, po czym klikamy OK. <clears throat> Otworzyła nam się pierwsza pozycja. Potem możemy ją sobie w każdej chwili edytować. Kliknąć sobie Select.
Zaznaczyć sobie Facebook. Doda nam się, jak klikniemy OK, to nam się dodało. Widzicie, i YouTube, i Facebook. W każdej chwili możemy sobie dodać więcej, na przykład TikTok. I mamy. Jak już widzimy, Facebook, YouTube i TikTok. Mamy wszystko dodane. <clears throat> Następna zakładka Application Filter, ADD. Nazywamy sobie ją, nie wiem, blokadę YouTube'a, blokadę Facebooka. Jak uważacie, możecie sobie wpisać. W moim przypadku sobie wpiszę test. Blokada test. Literkę zjadłem. I zaznaczamy sobie test. Jeżeli utworzymy kilka tych zakładek w tej zakładce, kilka regułek, to będziemy mogli sobie tu zaznaczyć odpowiednie, które będziemy chcieli. Na przykład, nie wiem, pierwszą i trzecią, drugą zostawiamy pustą. Mamy test. Przechodzimy do zakładki DPI Settings. Włączamy Deep Packet Inspection. Klikamy Lock Switch Enable. Klikamy Save. Następnie klikamy ADD. Wybieramy sieć na LAN. Wybieramy filtr test. Klikamy OK. Sprawa mamy załatwioną. W tym momencie są zablokowane aplikacje z tej listy i dla tej wybranej podsieci, <clears throat> którą mamy. Czyli Facebook, YouTube dla tej sieci LAN. W statusie System Status, w Traffic Statistics, przepraszam. W Traffic Statistics Status mamy zakładkę DPI i tutaj pojawia nam się ruch przez aplikację albo przez kategorię. Jak zaznaczymy to, no to nam się wyświetlą zablokowane kategorie albo zablokowane aplikacje. Tylko to ma na tyle <clears throat> ograniczone pole działania, że tu się pojawia tylko 5 aplikacji. A jak macie kontroler Omada, pojawiają Wam się dokładnie wszystkie aplikacje.
To wszystko, moi drodzy. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten poradnik. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, łapkę w dół. Napiszcie komentarz, co było źle, co mam poprawić. Zapraszam oczywiście do działu komentarzy, do subskrybowania kanału i do zobaczenia w kolejnych poradnikach. Zdrówka Wam życzę. Cześć!